To jest, proszę Państwa. A ja miałam przygodę z Żenią. Też chodził do baru. Najpierw mu się podobała, miałam czar i wdzięk i miałam styl. No i spędził ze mną, zresztą na mój koszt, tysiące drogich chwil. Obiecywał góry złota, mój bankomat to był jego druk. A jak kochał mnie, zresztą na mój koszt, to rzęsy aż od nóg. No i co? Dostałam kosza od Żeni. Żenia się nie chciał żenić. Mówi, że u mnie mnoga let i u niego niet padniet. No chyba durny ten Żenia. Dostał gdzieś porażenia. Mówił, że było haraszo, ale k czortu gdzieś poszło. Powiedziałam wtedy Żeni, że jak taki z niego zimny drań, niech natychmiast i to na swój koszt poszuka innych pań, mówię, Żenia. Do swidania. No ty prosta, nastojaścij drań. I praszczaj, Żenia, i to na swój koszt, bo ja cię już dosyć mam. I podszedł sobie ten Żenia. Napisał, że z zakazu sumienia, w poczuciu jego wielkich win, wziął tylko mą kartę i pin. Szukajcie mi tego Żeni, co hossę mi w bessę zamieni. No bo Żenia to Żenia. Czort z nim. Chcę tylko mą kartę i pin. A spotkałam go, a poznałam dzięki Magdzie, kelnerce, właśnie w tym barze, koleżance mojej. Przychodził tu, przychodził sobie na piwko. Jaki był kiedyś? On do dwóch nie zliczył, a przy mnie jaki się zrobił, sławny od razu, mądry i światowy. On kiedyś przyszedł do baru na samym początku, jak tylko przyjechał.
Poprosił piwo. Przyniosła mu to piwo na podstaweczce eleganckiej. Wypił, zamawia drugie. Ona mu przynosi, patrzy, podstawki nie ma. Poszła po podstawkę. A on zamawia trzecie piwo. A ona patrzy, znowu podstawki nie ma. Wkurzyła się i przyniosła mu bez podstawki. A on tak patrzy na nią, patrzy i mówi: a wafla niet?